Moi drodzy, witam Was dzisiaj w kolejnym, piątym już dniu naszego treningu uważności. Trening uważności dla ciekawych siebie. Bo w moim odczuciu oczywiście, tylko to ma wtedy sens, kiedy jesteśmy ciekawi siebie, kiedy jesteśmy ciekawi tego, co się w nas dzieje, co nam to robi lub czego nam to nie robi. A nawet jeżeli czegoś nie robi, to i tak nam coś innego w zamian robi, prawda? Więc często my mamy taki zamiar, żeby coś zrobiło nam to i tamto i jeszcze coś innego. Tego nie dostajemy, ale zadziewa się w nas coś innego, więc zawsze jest transakcja, że tak powiem, win-win, bo zawsze wygrywamy coś. Tylko nie zawsze to, co wygrywamy, nam się podoba w danym momencie, bo w danym momencie doświadczenie, którego doświadczamy, no może nie być fajne, po prostu najkrócej rzecz ujmując. Kochani, to tyle tytułem wstępu. Dzisiaj poprzyglądamy się naszym myślom, poprzyglądamy się naszym myślom z poziomu radości. Bo piąta emocja, którą zauważają naukowcy u ssaków, tak? No my też jesteśmy ssakami, to jest radość. I radość jest tą emocją, która też nas czegoś uczy. I jakbyśmy tak mieli sobie powiedzieć, no właśnie, czego uczy mnie radość? Czego uczy radość każdego z nas? No to radość pokazuje nam to, co jest dla nas przyjemne. Radość pokazuje nam, że to, co robimy, to, co się dzieje wokół nas, jest po prostu przyjemne. A skoro jest przyjemne, to my tego chcemy więcej. Więc radość jest bardzo taką ciekawą emocją, a chyba ją najbardziej lubimy. I w tym kontekście może nie bardzo chciałabym pójść, dlatego że no to jest taka oczywista oczywistość. Lubimy tę radość, lubimy czuć się radośnie i to jest w porządku. I bardzo chcemy, żeby nasze życie też było radosne, żeby w naszych relacjach, w tym co robimy, było dużo tej takiej radości, zabawy, przyjemności, satysfakcji. W porządku. I obserwujmy, co nam przynosi radość, co nam sprawia radość, do czego nas ta radość zaprasza. I teraz, moi drodzy, przyjrzyjmy się, co się dzieje w nas, w naszym ciele, kiedy my tak bardzo chcemy odczuwać radość, tak bardzo się z tego cieszymy, ale gdzieś czujemy taki niepokój. Bo wbrew pozorom radości też towarzyszy czasami niepokój. Jest to niepokój związany z tym, że a co jeśli się nie uda? A co jeśli to nie dla mnie?
A co ludzie powiedzą? Przecież jakie prawo mam do radości, tak? Więc radość jest tą emocją, która bardzo, bardzo jest nam potrzebna. Naprawdę bardzo jest nam potrzebna, jak każda emocja. Ale też jest to ta emocja, do której też podchodzimy z taką rezerwą, z takim, wiecie, wewnętrznym wycofaniem, bo to, wiecie, no, te nasze wszystkie wycofania, one mają swoje źródło w naszym dzieciństwie, w tym wszystkim, co żeśmy przeżywali, do czego żeśmy się przystosowywali, będąc dziećmi, z czym żeśmy sobie nauczyli się radzić jako dzieci. I to wszystko siedzi w nas. Tak, kochani, o, widzę, że kolejne osoby dołączają, więc cudownie witam Was bardzo serdecznie. Ale kochani, wracając do tej radości. Z tą radością jest, dzień dobry Grażynko, z tą radością jest o tyle, tak ciekawie bym powiedziała, bo tak się zastanawiałam, jak o niej mówić, ale z tą radością jest o tyle ciekawie, że mówię, z jednej strony pożądamy, wszyscy nam życzą tego radosnego życia, a z drugiej strony gdzieś się w głębi boimy się tej radości. Dlaczego? Dlatego, że tak jak powiedziałam, w nas jest, każdy z nas ma swoją podświadomość. A propos, jeżeli dzisiaj macie ochotę na trochę podświadomości, to zapraszam Was na spotkanie o godzinie 19, przepraszam, też będzie live i będziemy rozmawiać o podświadomości, co ta podświadomość pamięta o każdym z nas. Także też zapowiada się bardzo ciekawy live, dzisiaj 19, zapraszam. No ale wracając. W naszej podświadomości mamy ukryte bardzo dużo takich wzorców postępowań, jak należy żyć, żeby po prostu przeżyć. Krótko, najprościej rzecz ujmując, żeby przeżyć. I teraz w dzieciństwie myśmy się uczyli, że żeby przeżyć, nie należy denerwować za bardzo mamy w takiej sytuacji, najlepiej w takiej innej sytuacjach to lepiej omijać tatę szerokim łukiem, a tutaj babci nie wchodzić w drogę, a tu cioci nie wchodzić w drogę, i w przedszkolu też żeśmy się nauczyli pewnych rzeczy, w szkole też. I mamy swoje taktyki. I kochani, to, co przynosiło nam taką radość w dzieciństwie, to również to, że udało nam się uniknąć pewnych, ja to nazwę tak w cudzysłowie, pewnych zagrożeń. Zagrożeń pod tytułem krzyk mamy, krzyk taty, czy tam wiecie, te takie rzeczy, no, ochrzanianie naszych, ochrzanianie naszych rodziców, tak? Lub jakieś takie niefajne słowa, które żeśmy nie chcieli usłyszeć, nie tylko od rodziców, ale generalnie od tych dorosłych, którzy byli wokół nas. I te wzory też nas zostały. Więc teraz, kiedy jako osoby dorosłe zaczynamy odczuwać radość z różnych poziomów i z różnych powodów, to nieraz jest ten spontan, wow, bawimy się, fajnie jest i cudownie, czerpmy z tego. Ale też czasami jest tak, że właśnie wszystko się dobrze zapowiada, no powinniśmy czerpać tę radość z tego przypadku, z tego zdarzenia, z tej relacji garściami.
No i tak nie do końca jest. I to się też zdarza, zresztą ja sama siebie też przyłapywałam wiele razy, jak ktoś się pyta, co tam u ciebie, no w porządku, wszystko dobrze, dobrze, no dobrze, dobrze. I tak mówię, kurczę, no dobrze jest, ale to dobrze mi tak mnie kłuje, tak mnie gniecie w środku to dobrze. I okazuje się, że nie tylko ja tak mam, <laughs> że ogólnie jako ludzie tak mamy, że czasami nas przeraża to, co jest to dobre, że czasami nas przeraża ten status, w którym ta radość jak gdyby ma dużo do powiedzenia, gdzie tej radości jest dużo, nas to zaczyna przerażać. Bo radość to nie tylko ten radosny śmiech, ale uczucie radości, czyli, bo radość jako emocja, ale radość też jest tym stanem emocjonalnym, radość też jest, wiecie, takim uczuciem, takim stylem życia. Takim stanem emocjonalnym radości jest też, wiecie, takie zadowolenie, taka satysfakcja i tak dalej, tego znajdziemy całkiem sporo. Czasami po prostu boimy się tego odczuwać, bo no właśnie, bo przypominają nam się wzorce z dzieciństwa, gdzie ja byłam jako dziecko, nie wiem, radosna, tu leciałam do mamy z jakąś tam laurką, rysuneczkiem, w ogóle zobacz, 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 a mama do mnie nie teraz. I nie dlatego, że ona mnie tam odrzuciła, bo mnie nie kocha, czy absolutnie nic, aczkolwiek ja jako dziecko tak to zinterpretowałam. Po prostu mama w tym momencie była zajęta czymś innym, czego ja jako dziecko mogłam nie rozumieć, bo dla mnie te sprawy takie dorosłe to były w ogóle, o czym rozmawiamy, tak? Więc zachęcam nas wszystkich, żebyśmy też poprzyglądali się właśnie, co robi radość z naszymi myślami. Jakie myśli pojawiają się dodatkowo, kiedy tą pierwszą myślą, powiedzmy, jest takie uczucie radości. Wow, fajnie. Ja, super, no świetnie, no jadę tu, jadę tam, świetnie. I jaka jest kolejna myśl? Zaobserwuj też w swoim ciele, co się dzieje w twoim ciele. Na ile ta radość rozluźnia twoje ciało i czujesz się fantastycznie, a na ile ta radość sprawia, że troszeczkę się pionizujesz bardziej, usztywniasz się, bo kurczę, a co będzie? A co jeśli... I zaczynamy tworzyć scenariusze bez pokrycia tak naprawdę. Więc poprzyglądajmy się sobie. To jest taka właśnie uważność, co się dzieje we mnie. Nie to, co się dzieje w innych. To, co się dzieje we mnie, kiedy coś mi sprawia przyjemność. Na ile w nas pojawia się takie, wiecie, potwierdzenie, wow, to jest to, to mi się należy, tak chcę żyć, tego chcę więcej. A na ile to jest scenariusz, wiecie, z drugiej, takiej po drugiej stronie, ale na zasadzie zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Wiecie, i te wszystkie polskie, notabene piękne, ale wiecie, te wszystkie polskie przysłowia, nie chwal dnia przed zachodem słońca, piękna miska jeść nie daje, i wiesz, zbyt piękne, żeby było prawdziwe i tak dalej, i tak dalej.
To jest, wiecie, to są takie powiedzenia, niby nic, a jednak bardzo dużo, bo to są te tak zwane prawdy, może, no też życiowe, ale to jest, wiecie, taka te powiedzenia z dziada pradziada, tak? Więc my chcąc, nie chcąc, mamy to gdzieś zakodowane w naszym DNA, ponieważ, no cóż, jesteśmy dziećmi naszych rodziców, a nasi rodzice są dziećmi swoich rodziców, więc generalnie w tym DNA, oprócz kształtu oczu, koloru oczu i tych innych różnych rzeczy, dziedziczymy po naszych przodkach ich stany emocjonalne. Więc jeżeli nasi dziadkowie bardzo mocno wierzyli w to, że zbyt piękne, żeby było prawdziwe, nigdy nie chwal dnia przed zachodem słońca, to to gdzieś jest też w nas, moi drodzy. Mimo że nawet jako dzieci mogliśmy za bardzo nie słyszeć tych powiedzeń, tak? Ale to gdzieś jest w nas. To jest ten taki wewnętrzny lęk, który nie pozwala nam się w pełni cieszyć tym, bo tak jak już wcześniej powiedziałam, z własnego doświadczenia też pamiętamy, jak tutaj pełni radości, w ogóle wow, coś robimy, a tu nas, wiecie, strofują, zachowuj się, ucicho bądź, grzecznie teraz i w ogóle nie wypada i tak dalej, i tak dalej, tak? No i zaczynamy się troszeczkę bać tej radości. I w ten sposób tworzą się w nas taka dwoistość, bo skoro zaczynam się bać radości, czyli daję taką palmę pierwszeństwa strachowi, właściwie bardziej lękowi, tak? Temu stanu emocjonalnemu, którym jest lęk. A lęk zaczyna mnie paraliżować, lęk zaczyna mnie usztywniać, bo tak jak pamiętacie, a może po prostu wiecie, lęk jest stanem emocjonalnym takim przystosowawczym, tak samo jak emocja pod tytułem strach, one są przystosowawcze, czyli ja się do tego mogę przystosować. Ja do każdej niewygody życiowej, emocjonalnej mogę się przystosować na czas bliżej nieokreślony, tak? Więc tutaj dlatego zwracam uwagę, co się dzieje, jaka kolejna myśl, jakie uczucie przychodzi, kiedy widzisz tę radość. Jeżeli przychodzi ten lęk, to tu jest taka naprawdę ważna informacja, że warto się sobie poprzyglądać, warto nad sobą popracować, żeby zobaczyć, jakie wzorce z dzieciństwa, te takie lękowe, bo lęk, słuchajcie, nas chroni. Lęk nam pomaga przetrwać. To nie radość pomaga, tak z biologicznego punktu widzenia oczywiście, tak? To nie radość pozwala nam przetrwać, tylko lęk. Bo kiedy się boimy, jesteśmy ostrożniejsi. Nasi, wiecie, przodkowie, jak oni zaczynali, wiecie, schodzić z tych drzew i wędrować pomiędzy różnymi areałami ziemskimi, żeby no, gdzieś znaleźć tu jaskinię, tu lepsze pożywienie i tak dalej, i tak dalej, Oni tak naprawdę dzięki lękowi przetrwali, bo dzięki temu, że cały czas byli na takim stand-by'u, tak wsłuchiwali się w różne rzeczy, no to tu uniknęli jakichś tam tygrysów, jakichś ataków drapieżników i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc nas to jest. Lęk pozwala nam żyć. Tylko oczywiście wszystko w nadmiarach nam po prostu szkodzi, lęk również. To, co nam, zawsze powtarzam, to, co nam szkodzi, to są nadmiary i niedobory. Bo niedobór lęku, czyli niczego się nie boję, no generalnie jako ludzkość nie przeżyjemy, nie? Więc popatrzmy, z jakiego powodu lęk chroni moją radość. On chce ją chronić. Może dlatego, żebyś znowu nie przeżyła, nie przeżył takiego rozczarowania, że lecisz, wow, super, tutaj zobacz, jest tak świetnie, mam świetną wiadomość, chcę coś pokazać, chcę zaśpiewać piosenkę, chcę powiedzieć wierszyk, a słyszę nie teraz. Bądź grzeczna, nie wygłupiaj się i tak dalej. Wiecie, to wychowanie na dobre, grzeczne dziewczynki, czy tam grzecznych chłopców, tak? To sprawia, że my w dzieciństwie uczymy się tego, że w jakimś sensie tej odczuwania własnej radości należy się troszeczkę bać, bo ona jest czasami bywa, ta odczuwanie tej radości czasami bywa ryzykowne, bo mnie skrytykują, bo mnie ośmieszą. I dlatego teraz tej dorosłości, słuchajcie, no właśnie, gdzieś tam nie zawsze nam łatwo wyrażać tę radość, ponieważ w środku odpalają się te wzorce. Nie, nie, poczekaj, bo to cię wyśmieją. Tutaj może być to dla ciebie niekoniecznie miłe, niekoniecznie fajne. I tak to wygląda. Więc warto się sobie przyglądać, patrzeć, co robi mi lęk w stosunku do mojej radości. I teraz popatrzeć, skoro już to odkryjecie, zobaczycie, jakie tam są lęki, czy przynajmniej dotkniecie ich, tak? No to wiecie, czego potrzebuje lęk? Lęk potrzebuje utulenia, zauważenia, lęk potrzebuje radości. <laughs> I tu mamy takie, wiecie, to koło się fajnie domyka. A ponieważ w tym momencie, i tutaj jest praca świadoma. Tutaj świadomie do tego podchodzimy, tak jak świadomie wybieramy jem to lub nie jem tego, świadomie wybieramy idę na siłownię, czy tam nie idę i w ogóle. Tak samo tutaj świadomie wybieramy, jak utulić ten lęk. Czyli po prostu powiedzieć. Tutaj, wiecie, tu jest bardzo ważne takie self-compassion. Self-compassion to na polski się tłumaczy takie samowspółczucie, coś w tym stylu i w self-compassion, w tym samowspółczuciu chodzi o to, żeby właśnie zauważać to lękowe, ja to tak uproszczę, zauważać to lękowe, czyli coś, co nie jest doskonałe, coś, co mnie chce chronić, nie idź tam, bo cię wyśmieją, bo tam coś zrobią, bo tego, bo zobacz. I wiecie, lękowe wytyka nam błędy, to zrobiłaś źle i tak dalej, nie? A więc tu chodzi o to, żeby z taką radością popatrzeć, okej, Tu źle zrobiłam, tu źle zrobiłam, tu też niedociągnięcie jest. Ale żeby nie negować tego, jestem beznadziejna, żeby tego nie kwitować, nie podsumować w ten sposób, tylko przyjrzeć się, okej, czyli szczerze, no nie miałam czasu, nie chciało mi się. Myślałam, że mi się fartnie. Podać sobie prawdziwe argumenty i z taką radością, znaczy z taką radością nie na zasadzie hi, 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 ha, wow i tak jest, tylko z taką radością na zasadzie takiego zrozumienia. Okej, mam te trzy powody, odkryłam je sama dla siebie. Trzy czy więcej, czy mniej, to wiecie, każdy ma swoje. Czyli następnym razem, jak będzie taka sytuacja, podejdę do tego inaczej, bardziej się przygotuję. A będę bardziej świadoma tego, że pewnym ludziom, choćbym nawet stanęła na rzęsach, to pewnym ludziom i tak nie dogodzę. I tu się uśmiechnąć, tu jest właśnie ta rola tej takiej naszej radości, która otula ten lęk, tak? Najważniejsze jest to, żebym ja zadawalała sama siebie, sam siebie. Bo jeżeli będziemy zadawalać, dawać sobie radość sami sobie, to nie ma inaczej, kochani. Naprawdę nie będzie inaczej. Jak tylko tak, że tą radością będziemy emanować na zewnątrz. Będziemy tą radością w jakimś sensie zarażać innych ludzi. To tak działa. Jeżeli jesteśmy tylko w lęku, w gniewie, czy w tych wszystkich emocjach, o których żeśmy wcześniej rozmawiali, to tym emanujemy. No tym też jak gdyby chcemy zarazić ludzi. No oczywiście nie każdy chce się tym smutkiem zarazić, tym lękiem, tym, wiecie, gniewem i tak dalej, więc stąd pewni ludzie od nas odchodzą. Natomiast radość jest taka fajniejsza w skutkach, więc więcej ludzi daje się zarażać, chociaż ci, którzy, tak jak już wcześniej mówiłam, mają powody, żeby się bać tej swojej radości, też będą od nas troszeczkę stronić na zasadzie, że no tej to już w ogóle, wiecie, palma odbiła, z czego ty się cieszysz? Cieszysz się jak głupi do sera. O, takie stare, wiecie, i takie są powiedzenia i te powiedzenia bardzo dużo w nas robią. Te powiedzenia usztywniają w nas, bo my to słyszymy bardzo często jako osoby dorosłe już. I okej, i nasz rozum to wytłumaczy. Tak, tak i tak, nie? Natomiast w każdym z nas jest to tak zwane wewnętrzne dziecko. Ta taka bardzo delikatna struktura nas, ten aspekt nas, który cały czas pozostaje dzieckiem, on ma cały czas kilka lat. I ten aspekt nas, to wewnętrzne dziecko, ono do świata, do życia podchodzi na poziomie tych emocji, które zapamiętało w dzieciństwie. Więc jeżeli ja w dzieciństwie zapamiętałam, że te emocje są dobre, a te niekoniecznie są dobre, to ja w dorosłości będę podobnie reagowała.
Dlatego tu jest ważne, żeby zadbać. I ta uważność, te treningi uważności to jest nic innego, moi drodzy, no, pewnie żeście się wcześniej domyślali, a jak nie, no to <clears throat> teraz Wam troszeczkę zdradzę. To jest nic innego jak zajmowanie się swoim wewnętrznym dzieckiem. Dawanie sobie tej uważności, co ja czuję, co się we mnie dzieje, co mogę z tym zrobić. Jeżeli teraz, w tym momencie ja szukam rozwiązań, a pracuję nad sobą, to ja w tym momencie pokazuję sama sobie, sam sobie, że jestem dla siebie ważna, ważny, że ja w tym życiu coś znaczę, że okej, w dzieciństwie bywało różnie, rodzice byli zajęci, teraz też już to wiemy, inaczej na to patrzymy. Ale nasza emocjonalność, ten odbiór świata zatrzymał się na poziomie kilkuletniego dziecka. I stąd jest ten, wiecie, taki dysonans w nas. Czuję na poziomie dziecka, często zranionego, często porzuconego, emocjonalnie porzuconego, a próbuję sobie wszystko, wiecie, wytłumaczyć na poziomie tego dorosłego, który no wie, bo my jako dorośli dużo wiemy. Chodziliśmy do szkoły, nasze rozumy są bardzo mądre i mają ogromną wiedzę, ale to się jedno z drugim nie łączy. I dlatego potrzebujemy takiego zaglądania w siebie, do siebie, a żeby połączyć to rozumowanie dorosłego z odczuwaniem tego dziecka w nas. Dziecko potrzebuje, żeby ten dorosły wytłumaczył, czyli żebyśmy my sami sobie wytłumaczyli. Nie na zasadzie takiego wywodu i wiecie, i tak jak w szkole, tylko takiego właśnie przyglądania się, utulania, co to mi robi. Kochani, dzisiaj a propos radości, to ja zapraszam Was, żebyśmy zrobili takie ćwiczenie. Prawa ręka do przodu, każdy wyciąga. Lewa ręka do przodu, każdy wyciąga. Prawa ręka na lewe ramię. Lewa ręka na prawe ramię. Każdy teraz mówi swoje imię. Uwaga, Małgosiu. Jak ja się cieszę, że Cię mam. Jak ja się cieszę, że Cię mam. Jak ja się cieszę, że się mogę do Ciebie przytulić. I tak każdy z Was. Niech się... Zobaczcie, ja często jak robię to ćwiczenie, to zresztą jak ja kiedyś robiłam to ćwiczenie, to też było tak, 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 bo to niby lambada czy tam cokolwiek innego, a potem takie zastygnięcie. Też mi zajęło troszeczkę czasu, zanim, że tak powiem, publicznie potrafię się przytulić do siebie i powiedzieć, że ja siebie kocham, że ja siebie szanuję, że z każdym dniem uczę się jeszcze bardziej siebie szanować. Więc sami zobaczcie to ćwiczenie, z pozoru banalne, proste, ale na którym etapie was zatrzymało. Nawet jeżeli zrobiliście to do końca, gratuluję, ale sami sobie, wiecie, przypomnijcie sobie, w którym momencie był to takie przełamanie.
Ja to zrobiłam publicznie, bo na mnie patrzycie. Wy pewnie może jesteście każdy gdzieś tam w swoim miejscu, albo może gdzieś ludzie są dookoła, może jesteście w kawiarni czy gdzieś. Na ile to ćwiczenie w ogóle zaprosiło Was, żeby to zrobić, a na ile, dobra, zrobię w domu. I teraz pytanie, czy zrobisz to w domu, skoro już wiesz, jaki finał tego ćwiczenia jest. To jest wszystko o nas, dla nas. To jest ta wiedza. I teraz jeżeli właśnie zobaczyłaś to ćwiczenie, nie zrobiłaś, nie zrobiłeś go, bo sobie w domu zrobisz, ale znasz już końcówkę, więc już nie będziesz robić, jeżeli to jest ten scenariusz, to zobacz, jak ty siebie traktujesz. To w ten sposób powieliłaś, powieliłeś wzorce własnych rodziców. Kiedy ty jako dziecko leciałaś tam, mama zobacz, tata zobacz, oni mówią, nie mam czasu. To samo robimy względem siebie, więc często bardzo chcemy być inni niż nasi rodzice, a często jesteśmy tacy sami, szczególnie w stosunku do siebie samych. I takie treningi uważności, ja je tworzę po to, żeby, no właśnie, żeby nawiązywać relacje ze sobą, żeby czerpać radość z bycia sobą, żeby, no właśnie, rozmawiać ze swoimi emocjami. Jak się rozmawia z emocjami? Obserwując ciało, rozmawiając ze sobą. Aha, czuję to. To jest dla mnie wygodne, to jest dla mnie niewygodne. To jest ta rozmowa, jak z takim małym dzieckiem, dla którego chcemy jak najlepiej. Każdy z nas jest tym małym dzieckiem, którego już nie wychowują tacy biologiczni rodzice, ale które potrzebuje cały czas rodzica. I tym rodzicem jesteśmy my sami, dla siebie samych. Także moi drodzy, stańmy się dla siebie najczulszymi opiekunami. Czuły nie znaczy taki pobłażający. Czuły to tak jak mówiła Olga Tokarczuk. Czuły to jest ten, który zauważa, który widzi i który chroni, który tłumaczy, pokazuje, który jest non-stop obecny. Czułość, czyli jestem ze sobą, a jestem dla siebie, chronię siebie. To jest ta czułość. Nie rozpieszczajmy się, bo rozpieszczanie tak naprawdę robi więcej krzywdy niż pożytku. Bądźmy dla siebie czuli. I kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Obserwujmy w dzisiejszym dniu tę radość. Jakie myśli nam tworzą radość? Jeżeli odczuwamy tą radość, to zobaczcie, co tam się dzieje. Czy pozwalamy sobie odczuwać tę radość na full i po prostu niech się dzieje? Czy tam z tyłu zaczyna się o kurczę, coś, no, co? I zaczynamy kombinować.
Przyglądajmy się sobie, obserwujmy się od środka na zewnątrz i twórzmy. Kiedyś lubiłam mówić coś takiego i twórzmy najlepszą wersję siebie, ale jak tak, wiecie, pracuję i ze sobą, i z ludźmi, nie, nie twórzmy żadnej wersji siebie. Odzyskujmy własną prawdę, odzyskujmy swoją autentyczność. Odgrzebujmy, wygrzebujmy ją spośród wszystkich, wiecie, jakichś takich zakamarków, spośród tych wszystkich takich naleciałości, powinnam, nie powinnam, muszę, nie muszę i tak dalej. Odzyskujmy, odnajdujmy siebie w sobie. Cudownego, cudownego dnia. Przypominam, moi drodzy, jeżeli macie ochotę, to dzisiaj o 19:00 też będzie live. Instagram, Facebook, z czasem to też wląduje na YouTubie, na temat naszej podświadomości, co Twoja podświadomość pamięta o Tobie, tak? Porozmawiamy sobie o różnego rodzaju rolach, w które wchodzimy jako dzieci, no i co z tym robić. Także dzisiaj o 19:00, taki piątkowy wieczór, zapraszam serdecznie. A teraz, kochani, korzystajmy z tego pięknego piątku. W Szczecinie, słuchajcie, o, już przez moment było słońce, no przez moment było, ale było. Więc życzę nam wszystkim cudownej wiosny i cudownego dnia. Trzymajcie się, cześć, pa, pa.